Okej, witajcie wszyscy. Jesteśmy tu z moim ziomkiem z pracy na Bronxie. Slumsy, jak widzicie. Mickey D's, McDonald's. Slangiem tutaj takim, że tak powiem, murzyńskim to McDonald's, Mickey D's, no nie? Tam jest shelter, czyli schronisko dla bezdomnych, no nie? No więc z naszych podatków te symboliczne 30% odprowadzane jest między innymi właśnie na shelter, na schronisko, no nie? No i co? No i tutaj jest w ogóle taka okolica ciekawa. Tam się w nocy różne rzeczy dzieją. No nieraz rano przyjeżdżam, to widzę, jakie towarzystwo ćpuny, prostytutki i tak dalej. Na tamtym rogu między innymi policja. Policja też tutaj tak, no nie jeżdżą właśnie undercovers, czyli ci tajniacy. No i też normalne policyjne te cruisery, no nie, te patrolowe auta, no nie. No i co? No i jest hardcore, no nie? To jest slums, no nie? To są slumsy. O, tu jakaś prostytutka idzie. Znaczy może nie prostytutka, ale no tak wyzywająco ubrana, no nie? Tam, no. I żeby nie było, że oceniam od razu, no nie? Ale no tu biały dzień nawet chodzą takie, no sami widzicie, no nie? No. Było ujęcie, było, tak? No więc jest jak jest, no nie? Także co? Tutaj właśnie na tym gas station, na tej stacji ciężarówki tankują, ale to jest dziadostwo, bo oni tutaj biorą wyższą cenę biorą za karty kredytowe niż za gotówkę, no nie? Także no arabusy, wiadomo, nie? Cwaniaki. No i co poza tym? Tutaj mamy Interstate Highway 278, mamy znak 278 i 95. Tam kolega może pokazać, trasa dla trucków. No i dobra, no to tyle, no ja to tak na freestylu, tak na luzie, żeby od kamery się nie odzwyczaić. Dzień dobry wszystkim, witajcie. Światło świeci. Także teraz mój kolega szanowny z pracy będzie mówił. Witamy, Mr. Mike, panie Michale.
Bardzo ładna pogoda, dziękuję, witam również.
Jak się masz, jakie samopoczucie? Jakie nastroje?
Ładne. Nastroje dobre, bo słońce świeci.
Tak jest? Okej, i co, dzisiaj byś chciał tak, no właśnie.
Ja bym może odniósł się do tego, co ty powiedziałeś o tej okolicy. Dla mnie to jest nowość, rok czasu dopiero na Bronxie. I tak jak mówisz,
Platinum Pleasures, tam jest Go-Go Bar. <laughs> Dobra, jedziesz, jedziesz, jedziesz.
bardzo różne ciekawe rzeczy tu się dzieją. Tak jak mówisz, no zaczynamy bardzo wcześnie jako kierowcy pracę. A tu różne, różne typy, różne panie ciekawych pokrojów. Okolica jest, no że tak powiem, ładnie to ujmując, nie najlepsza.
No.
Że ja akurat urodziłem się i wychowałem w Warszawie, że wiem, Można porównać do Pragi.
Wiesz, czym to pachnie generalnie, no.
Północ. Tak, aczkolwiek tu jest o wiele gorzej, bo
Jest hardcore.
tu jest hardcore, tu jest The Bronx.
Tu są takie niedobitki jeszcze właśnie, tak jak niektóre jedynie na Brooklynie, Brownsville, East New York czy Southside Jamaica, tak jak jeden jest mój, jeden taki jest epizod na moim kanale właśnie, Slums of Southside Jamaica.
Tak.
Już teraz na dzień dzisiejszy ma prawie 5000 wyświetleń. Także no nie wiem, Michał, rozwiń może ten temat o tych takich słabych kobiecych charakterach, takich właśnie jak tutaj.
Tu właśnie tak jak kolega powiedział, tu jest shelter, czyli dom dla bezdomnych.
No. I tutaj go-go bar, no i tutaj takie panie lekkich obyczajów też czasami chodzą nad ranem, policja ich przegania.
Mi to się w głowie nie mieści.
<laughs> No to jesteś święty, widzisz, ja jestem John the Saint, a ty jesteś Mike the Trucker, also known as ArchAngel Michael, czyli Archanioł Michał, no nie? Także, no, Michał Archanioł, także no nie wiem, chcesz rozwinąć jeszcze ten temat troszeczkę?
Michał Archanioł, tak. No ja jak patrzę na te panie, że tak powiem, ładnie je nazwałeś lekkich obyczajów, straszne. To tu widać, że to narkomanki, patologia, jej, straszne.
Patologia, nie? Wykolejeńcy, nie?
Jedna nawet kilka tygodni temu zapukała do naszego szefa, myśląc, że go zna.
O wow.
<laughs> Tak, tak.
Ale masz na myśli menedżera, tak? Czy pracodawcę całego?
Nie, nie, menadżera.
O, okej.
Szefa naszego, do naszego zapukała, tak.
Wow, ujawniasz jakieś tutaj ciekawe historie.
Niby później się, pocując, że się pomyliła, prawda?
O, o.
Na co nasz Marek był bardzo zaskoczony, a na mojej twarzy widać było zaskoczenie. Ja mówię, że korzystasz z takich usług? No, broń cię, Panie Boże, ja bym tego kijem nie dotknął.
No ja też przecież, no nie? My jesteśmy porządni ludzie, no nie? Wiadomo, że nikt w celibacie nie żyje, ale jesteśmy porządni ludzie i mamy swoje, że tak powiem, wartości.
No, jesteśmy normalni, mamy rodziny, mamy kobiety, związki.
No, powiedzmy, no. Każdy ma swój lifestyle.
Także absolutnie.
No. Dobra, to może wiesz co? To może wsiądziemy do auta i będziemy się kierować. Może będziemy takie...
Tak, jest brudno, absolutnie. Bronx jest nie tylko niebezpieczny, ale brudny. No tutaj akurat przy McDonaldzie ładna zielona trawka, tu jakieś żywopłotki, to tutaj tak akurat trafiliśmy na tą lepszą troszeczkę okolicę Bronxu.
Slums.
Tutaj autostrada, ale
No, tak, no, pozornie to wygląda.
podejrzewam, że mógłbyś wybrać jeszcze gorszą. Ale tak.
Pokażemy jeszcze nie jedno, pokażemy jeszcze nie jedno. Dzisiaj to jest taka lekka wrzuta.
Dobrze, że ładna pogoda, słoneczko świeci, można łysinę troszkę <laughs> opalić.
Opalić, no, ogolić innym razem może. Na następne nagranie. No dobra, no to co, no to będziemy to kontynuować w trakcie jazdy. Pokażemy po drodze może jeszcze jakieś ciekawe tutaj, że tak powiem, miejsca, także proszę tu mojego współpracownika, że tak to nazwę.
Ja muszę też powiedzieć, że tu kolega ma bardzo, bardzo fajny samochód. Czujemy się jak policja.
Do Charger. O, proszę tak nie mówić nawet, bo jak moi koledzy usłyszą, to się oburzą. <laughs>
Czujemy się tylko, wyglądamy jako właśnie undercovers, czyli po polsku
No tajniacy, no nie, ale to proszę nawet czegoś takiego nie insynuować, bo moi koledzy wszyscy są HWDP, czyli no.
tajniacy, tak, jest to. Tajniacy jeżdżą. Aczkolwiek John the Saint przestrzega bezpieczeństwa i zawsze mi zwraca uwagę, żeby zapinać pas.
Ja jestem law-abiding citizen.
No. No, ja nie mogę prowadzić i ten, trzymać i prowadzić. To by było violation, serious violation.
Platinum Pleasures.
Ja muszę dbać o swoje prawo jazdy.
Platinum Pleasures.
No pokażemy trochę wam.
Jeszcze raz powtórzę, bo to jest bardzo, bardzo ciekawa nazwa.
<laughs> Dwuznaczna.
Bardzo kusząca, kusząca.
Tak. Pokażemy wam trochę tego slumsu. Tutaj właśnie Bruckner Boulevard.
Tutaj też kolega opowiadał, że często okradają za tą bramą. Jest kolejka, jeżdżą pociągi, murzyny obrabiają głównie piwo, później chowają gdzieś tutaj w ulicznych.
Opowieści dziwnej treści.
Tak.
O, Mudanza and Delivery, Call Hector, Remoción de Escombrosos y Labor en General.
A najlepsze
Puta madre!
jest to, że murzyny okradają pociągi, a tu przed nami mamy komisariat policji, także.
Arriba, arriba! O, 212 Recruit. O, do policji jak ktoś chce, niech idzie, no. <laughs>
One two Recruit.
Fuck out of here.
212 jest to...
O, tu jakiś gangsta, gangsta, blood, blood, homie, you blood? O, widzisz?
212 jest to numer kierunkowy Manhattanu, 212.
Zareagował nawet murzynek. Pokaż na niego tam, tak z daleka, no pokaż już tam, chuj. Widzisz, wiecie, czerwony kolor to są generalnie Bloods, no nie? Gang Bloods, na czerwono. Jak on by poszedł w złą okolicę, to Crips, którzy ubierają się na niebiesko, mogliby mu łeb odstrzelić albo go obić. No.
O, damn, no coś...
To tak działa generalnie. Ty wiedziałeś o tym, nie? Nie, no widzisz.
Nie, właśnie nauczyłem się teraz.
Welcome to the city. No, na przykład Latin Kings mają chyba, czekaj, żółty kolor. A ile się nie mylę. No wiadomo, Crips, nie, Crips niebieski, a Bloods czerwony, no nie? O, Crawford Khan, tam reklama, ale to już była ta walka, Crawford wygrał. No. I jedziemy sobie, miło. A może tej muzyki nie będę dawał za głośno, żeby się nie przekrzykiwać. No i co, tak to wygląda.
Kameralnie tutaj cały czas jest to Bruckner Expressway, tu kolega mi powiedział.
Bruckner, Bruckner, welcome to America. How many years you been to America?
Bruckner, Bruckner.
In America, I mean.
Bruckner, nie Bruckner, Bruckner, Bruckner.
Bruckner, Bruckner. A tam po lewej jest kolej.
Bruckner Express. Tak, którą murzyny notorycznie okradają.
No, o tu jakie slumsy.
I tutaj właśnie w tych magazynach niby warsztatach albo samochodowych, albo jakichś metalurgicznych murzyny chowają swoje łupy.
I to są tak zwane chop shopy też. Dużo jest takich chop shop, czyli po prostu auta kradną, no i zawożą w takie miejsca i one są cięte, czyli chopped. Są po prostu cięte na kawałki i sprzedawane na kawałki za pół darmo, no nie?
I na części, i na części.
No ja nie mogę powiedzieć, że w tym czy w tym, bo mógłby mnie ktoś pozwać na to, ale taką mają reputację, takie właśnie w takich okolicach, takie zakłady, że tak powiem, no nie? Warsztaty mechaniczne. To widać, że to jest takiej podrzędnej jakości.
Oczywiście, że tak. Warsztat na warsztacie to nie ma możliwości. Konkurencja byłaby taka duża, że ze zwykłych wymian oleju oni by się nie utrzymali.
Dokładnie. No raczej nie, no. A że tu patologii jest sporo.
No, to tak to generalnie wygląda, no nie? Pokaż czasem tak coś na bok, zobacz, niech zobaczmy, jakie slumsy, tu jakie to budynki i syf. No i American flag! No to już najgorsze to przejechaliśmy tam tak właściwie.
Tak.
O, milicja! Milicja zatrzymuje!
Police harassing, police.
Police! Police is harassing black people! No.
Tak, wjeżdżamy w lepsze rejony.
Tak. Będziemy się kierować na FDR, na Third Avenue Bridge, żeby ominąć toll, no nie, haracz, prawda? Żeby nie płacić.
Tak, to też mi się bardzo nie podoba.
Tutaj jest Easy Pass, ale.
Płatne, płatne, płatne mosty.
O, i tu Polska, Polska, o, Polska, o.
Za wszystko, za wszystko płać.
A te rękawice kupiłem w Chicago. To jest ciekawa historia, jak byłem na pierwszej walce Artura Szpilki z Mike'iem Mollo. No to orzeł jest w złą stronę, ten taka, nie, ten jest w dobrą, a ten jest w złą, nie będę pokazywał.
No made in China, no well.
No, ale kupiłem go w Chicago, kupiłem te rękawice w Chicago, jak była pierwsza walka Artura Szpilki z Mike'iem Mollo.
VIC, VIC.
Ta, w UIC, a druga była na stadionie, też byłem na stadionie. I te kupiłem właśnie.
Na Soldier Field. Na Soldier Field?
Tak jest, tak jest, tak jest.
Tak, Soldier Field ja byłem.
Na stadionie baseballowym. No, w obu tych walkach Szpilka wygrał przez TKO, knockout techniczny, no jeszcze był wtedy zajebistym prospektem, no nie? Wtedy był takim prospektem, można powiedzieć, jak Adam Kownacki jest w tym momencie, ale niestety go za szybko rzucili właśnie, no. Znaczy, za szybko go rzucili na tego, znaczy on sam chciał z tym Jenningsem niepotrzebnie, to była wpadka, później z Wilderem, no i złamało go, złamało to Arturowi Szpilce, złamało to psychikę po takim ciężkim nokaucie moim zdaniem. O tu i pokaż tu, jakie to idą ciekawe przypadki. No widzisz, no.
Tak, tu w ogóle w mieście Nowy Jork jest mnóstwo ciekawych przypadków.
No tutaj często też stoją prostytutki w biały dzień, zaczepiają normalnie, niby, że tam o, give me some change, żeby dać tam im jakieś drobne, no nie, ale to wiadomo, że ktoś jakby zawołał chodź za róg, no to by wsiadła i by pojechała, no nie, no ja bym się tak nie zniżył, no nie, ale I'm John the Saint, right? I'm John the Saint. So what are you implying? What are you even suggesting, no nie?
No i Michał Archanioł, tak.
No właśnie, my jesteśmy święci, no nie, i aniołowie, także, ale to widać gołym okiem czasami to wcale takie źle nie wyglądające, w biały dzień. Ale to jest taka podpucha, bo one stoją, niby pieniądze zbierają, a zaraz stoi policja, żeby złapać kogoś na gorącym, jak ktoś oferuje.
Pan Bóg.
Także amatorka taka, no nie?
Tak, także Pan Bóg wystawia cię na próbę.
O, mnie?
John the Saint, tak.
<laughs>
Podstawiając ci pokusy, pokusy uliczne.
I'm a street veteran, homie!
Pokusy uliczne, ale ty wiesz, jak się tym pokusom oprzeć.
Tak jest, dziękuję bardzo. Dziękuję, że doceniasz mój twardy charakter.
Również dla swojego bezpieczeństwa i bezpieczeństwa swojego zdrowia.
Jak najbardziej, jak najbardziej. No właśnie o to chodzi, no także jest same plusy, no nie? Same plusy.
Na pewno też powiedz jeszcze wszystkim, którzy będą to oglądać, jakie jest przysłowie w Stanach Zjednoczonych, że...
Jest wiele przysłów.
Ale chodzi mi głównie o to, że...
Zależy, jaki masz na myśli. Kto rano wstaje, temu dziewczyna dupę daje.
<laughs> <clears throat> Nie o to.
Nie, żartuję, no.
You got what you paid for.
Exactly.
Także jeżeli ktokolwiek będzie się łasił na jakąś tanią męską rozkosz, może się okazać to bardzo kosztowne.
O! I możesz też okazać czasami transwestytą. <laughs>
<laughs> O, to już w ogóle. Nie dość, że kosztowne, to jeszcze ząg.
Nasz kolega jeden taki z pracy, Latynos to tak nazwę, miał taki chyba przypadek, nie? Co jakaś taka historia była. Może to opowiemy, nie? Przytoczymy, to będzie entertainment na moim kanale, trochę wrzucimy trochę show taki, żeby była trochę rozrywki, nie?
Tak, mamy nieszczęście pracować z
Taki wredny, taka menda, nie da się pracować z gnojem, taki z Dominikany. Taka kurwa, że tak powiem, kablarz, próbuje na minę wbijać, ale no nie jest w stanie z nami poradzić, no. I koleś 42 lata i to jak dzieciak się zachowuje, normalnie to jest żałosne i zazdrosny, i sam jest rasistą.
piątka dzieci z dwoma czy z trzema różnymi kobietami.
No. I sam jest rasista, nienawidzi Polaków.
Wiemy doskonale, że nie wie, nie zna dat urodzin swoich własnych dzieci, nie wspominając, może zna ich imiona, ale no
No. Idiota, no. A może to nie jego, no, <laughs> też te dzieci, bo to też tam, wiesz, no, ale nie, no gnida, no i właśnie on miał taki przypadek. Chcesz to może przytoczyć? Ty znasz lepiej tą historię.
tak, po prostu była impreza firmowa i poszli do baru, po czym dali mu dużo alkoholu i zaczął się całować z jakimś innym mężczyzną.
O kurwa.
Także no.
Ja też to słyszałem. I to dlatego śmiali z niego w poprzedniej robocie, kolesie, nie? Śmiali z niego.
Tak, dostał baty psychiczne, psychologiczne i już później nie miał racji bytu w tamtej firmie.
Wyleszczył się z tej firmy, nie?
Tak.
No przykra to sprawa, no ale to co zrobisz, no. Znaczy, słuchaj, niech on se będzie nawet. Kim on tam chce być? Michał, tylko staraj się może w poziomie trzymać, wiesz? Żeby to nie było lipy czasami. Niech on se będzie kim chce. Mnie to nie interesuje, słuchaj, robisz to, co chcesz, ale bądź człowiekiem, no nie? Zachowuj się jak człowiek, a nie jak kurwa szmaciarz ostatni, no nie? Co mnie to obchodzi, czy ty walisz, czy ciebie kurwa walą i mnie to nie obchodzi, ale zachowuj się jak człowiek, no kurwa, no.
No ale John the Saint, powiedz naszym właśnie słuchaczom i widzom, że no, ci ludzie z tamtych rejonów świata tak mają.
Widzą, widzą, widzą. To dzicy ludzie, no to co zrobisz, no. Przecież ta wyspa, no nie, Dominikana, znaczy okej, ta wyspa, na której jest Dominikana i Haiti, no nie? No to jedno było kolonia francuska, a druga była kolonia hiszpańska, no nie, no i co? Haiti to jest w ogóle najbiedniejszy kraj na zachodniej półkuli ogólnie. No to Dominikana zresztą też jest niedużo wyżej w tej statystyce, więc czego tu oczekiwać od tych ludzi? No dzicy ludzie, no sorry, no dzicy ludzie.
Jak to nasz menadżer mówi? To jest połączenie, to są potomkowie połączenia pirata z prostytutkami.
To ja to powiedziałem.
O.
No a on to jest akurat, okej, ale generalnie, bo to, znaczy generalnie to Portoryko było kolonią karną, a nie, nie filmuj ich tak, znaczy oni są publicznymi, to możesz, nie, to jest cruiser NYPD, nie?
NYPD. Co to jest? Trafik? Co to jest?
Generalnie Portoryko akurat było historycznie kolonią karną hiszpańską, no nie? Tam, gdzie wysyłali bandziorów. Tak samo Australia była tak samo kolonią karną brytyjską, no nie? Ale Dominikana to też takie dziadostwo. Oni się tam niby chyba sami nawet wyzwolili, czekaj. Ale jakby nie było, no sorry. Narzucona religia, narzucone obyczaje, jedni przez Francuzów, drudzy przez Hiszpanów. No, banany prostować i tyle, no. I o czym to mówić, no. I to próbuję tu z nami, którzy budowali cywilizację europejską, ludźmi, kurde, którzy walczyli z Niemcami, z ruskimi, no.
Jest zazdrosny, cały czas używa argumentów rasistowskich, tak.
Rasizmo! Rasismo, puta madre, rasismo grande! Kurwa.
Wszyscy rasiści.
No stary.
Dokładnie.
Orale!
Agua, agua. Tutaj mamy kolejnego, który mówi.
Cześć, spytam się go. Cuánto? Cuánto, señor?
$1, $1.
Uno peso na, I'm sorry.
¿Qué le pasa?
Nah, thank you.
No.
It's fine, it's all good.
Okay, no problem.
Have a good one.
Está free, no problem.
All right.
No właśnie tutaj o.
Mogę coś zobaczyć tylko? A, to jeszcze chwilę ponagramy, jak wjedziemy na FDR i tam już może, bo to trochę się długie robi.
Łatwiej dogadać się na Bronxie po hiszpańsku niż po angielsku.
<laughs> No to widać.
O, kolejny muchacho, który na pewno
O. Mickey D's.
Migidis, kurde.
No, tam, myjnia.
Piersi.
Hiszpanie, popatrz, Hiszpanie do Hiszpanii, no nie? Hiszpanie tam pracują, oni Hiszpanie to na mapie nawet nie widzieli.
Hiszpanie.
<laughs> Tak, tu niektórzy Polacy mówią na nich, że Spanish. Jacy oni są Spanish, kurwa? Hispanics. Hispanics.
Motłoch. Motłoch z południowej Ameryki.
<laughs> Dobra, za dużo nie wiem, Michał, bo jeszcze mi to ktoś, wiesz, sflaguje to. Nagranie jest okej.
Przepraszam, taka moja personalna opinia. No.
Nie, no to po prostu, no, Hispanics to jest określenie prawidłowe po angielsku, czyli hiszpańskiego pochodzenia.
Proszę, proszę, reklamy w języku hiszpańskim, no to się w głowie nie mieści.
O, FDR, pokaż, pokaż, FDR właśnie i Second Avenue. I tutaj, o, tam jest, tu wjeżdżamy kanał i czekaj, ja muszę patrzeć. A, wbijamy się na FDR.
Jest to rzeka, która dzieli Manhattan od Bronxu.
Znaczy nie, tu jest taka odnoga East River, to jest taki ten sound to po angielsku, jest taka odnoga, no nie?
Tak, ale wjeżdżamy właśnie na Manhattan.
Wjedziemy na FDR, no.
Tutaj jest piękny tablica, która wita. Witamy na Manhattanie.
Mayor Bill de Blasio to nie, to jest porażka, ten burmistrz to jest porażka.
Burmistrz. Burmistrz.
To jest porażka ten burmistrz, po prostu to jest dziot i nic więcej, no. A tutaj też taki square, co tam jest z tyłu, ale to już nieważne. Też patologia się często schodzi, gra tam w koszykówkę.
Tak, poza tym, że grają, no to oczywiście ćpają dealerka.
I tak jak w Subwayu, w metrze często chodzą "Excuse me, ladies and gentlemen, my name is Rashad or Tyrone something, Jackson or Johnson.
I'm selling candies for my basketball team, so I don't have to sell drugs. Takie cyrki są w Subwayu czasami, no nie? I oni niby grają później w basketball, no nie? Sprzedają tam jakieś, w metrze sprzedają cukierki czy coś za dolara. Tak ten wykolejeniec, co miał oczy przećpane, co chciał nam wodę za dolara wciskać. No come on, get the fuck out of here.
Dokładnie, krótko z nimi.
No, braknę.
John Desain właśnie mówi mi, że trzeba z nimi krótko.
Ja staram się być miły i uprzejmy, no ale to akurat się tam troszeczkę pozbijałem, ale on się chyba trochę nawet kapnął, że się z niego zbijamy. No.
Będzie na materiale.
No i RFK Bridge, on kiedyś się nazywał Triborough Bridge, teraz zmienili na Robert F. Kennedy, no nie? Ten brat Johna Kennedy'ego, który też został zamordowany. To jest ciekawa historia, że oni wszyscy kurwa ginęli śmiercią taką no nienaturalną, no nie? No i tu jest część właśnie Triborough, RFK Bridge. On się dzieli na trzy części. Łączy Bronx z Queensem i z Manhattanem, no nie? Z każdej z tych trzech dzielnic można wjechać i to się płaci toll, no nie? Ale my nie jedziemy tędy, my jedziemy, przejechaliśmy mały mostek, jedziemy przez FDR i później na Queensboro Bridge, no nie? I z Queensboro Bridge, no, kolega tu wysiądzie na Queensboro, tam na Subway, na Staten Island sobie pojedzie, a ja sobie już pojadę dalej.
Tak.
No, w swoją okolicę, no nie? Także nie wiem, ile tam minut mamy?
19.
No to nie wiem. Chcesz coś może jeszcze na koniec powiedzieć?